Cześć, dzisiaj kilka słów o książce Janiny Bąk, Statystycznie rzecz biorąc dwa. Jest to już druga część książki o statystyce, czyli wydawać by się mogło bardzo nudna książka i nudny temat, ale dzięki Janinie Bąk, znanej z bloga Janina Daily, okazuje się, że ten temat może być ciekawy, a nawet zabawny. Pytanie oczywiście, czy ten temat jest zabawny i ciekawy, czy to Janina przedstawia go właśnie w taki sposób, że mamy ochotę przeczytać całą książkę, już drugą część, i mamy ochotę naprawdę poznać od strony naukowej tak naprawdę, o co chodzi w całej tej statystyce. Podtytuł, czyli jak zmierzyć siłę tornada za pomocą gofra, może sugerować, że jest w tej książce dużo absurdu, dużo humoru i tak właśnie jest. Można się uśmiechnąć, można się nawet śmiać w głos, czytając tę książkę. I chyba tylko <laughs> dzięki temu temat jest zjadliwy w jakikolwiek sposób. Janina to nie byle kto, że wzięła sobie, pomyślała, o teraz będę pisać o statystyce i wymądrzać się na ten temat. Janina Bąk wykłada właśnie ten przedmiot na uczelni wyższej, na wielu uczelniach i to w Polsce i za granicą już pracowała, dlatego wie, co mówi i dużo jest tutaj właśnie też takiej podpory naukowej, strony naukowej. I to może czasami nużyć, ale nie pozwala nam Janina zasnąć swoimi żartami, anegdotami, nieprzeciętnymi porównaniami, które zaskakują i które czasami mogą niektórych nie śmieszyć, mogą uznać, że to są suchary i że dlaczego ona się wygłupia, ale kto ją zna, a można ją znać z internetu, czy to z wystąpień na TEDxie, czy na różnych marketingowych wystąpieniach, konferencjach, więc kto ją zna i kto ją już polubił, ten się nie zawiedzie, bo ona jest naturalna i w swoich wystąpieniach, i w książce nadal jest tą samą Janiną, która żartuje, która potrafi rozśmieszyć innych. Czy jest to książka dla każdego? Wydaje mi się, że nie. Jest to książka na pewno dla osób, które są zaciekawione jakąś tam dziedziną nauki, jaką jest statystyka. Są jakby ciekawe generalnie czegoś innego w życiu, bo pewnie nie każdy z nas na co dzień tą statystyką się zajmuje albo zastanawia się, jaki jest błąd statystyczny, albo dlaczego ktoś wygrał wybory, a tak naprawdę wszystkie sondaże mówiły co innego. Tutaj w tej książce Janina wyjaśnia, dlaczego może się tak dziać. Ale dzięki bardzo wielu anegdotom, dzięki mnogości tej, tych anegdot, przy, przykładów różnego rodzaju ciekawostek ze świata, z różnych dziedzin, ta książka może być ciekawa dla wielu, wielu osób. Ostrzeżenie, jeżeli ktoś jest wrażliwy na jakieś uwagi polityczne, ideologiczne i tak dalej, no to może <laughs> ominąć tę książkę, żeby się nie denerwować, bo Janina Bąk tutaj nie ukrywa swoich przekonań, w przykładach też je przywołuje, potrafi nawet wprost obśmiać którąś stronę polityczną, dlatego jeżeli ktoś jest wrażliwy na tym punkcie, no to może niech się nie denerwuje, albo niech się skonfrontuje z tą książką i z tym zdaniem i przemyśli sobie, czy było warto, czy nie warto. Więc jeżeli jesteście ciekawi, czy gofry faktycznie mogą mierzyć siłę tornada, czy jest to może tylko chwyt marketingowy i taki podtytuł, żeby wszystkich jakoś zaciekawić, albo jeżeli ciekawi Was, czy żółty ser może wpływać na sen, no to przeczytajcie tę książkę, bo tak jak wspominałem, w tej książce jest masa, masa różnych przykładów nietuzinkowych, przykładów, które no, nie przyszłyby mi do głowy, żeby na nie wpaść. Tak samo jak nie przyszłoby mi do głowy, żeby wpaść na taką niesamowitą wręcz liczbę porównań, e, które budzą uśmiech i rozbudzają z jakichś przynudnawych ewentualnie fragmentów naukowych, bo faktycznie z tej książki można się wiele nauczyć o statystyce. Jeżeli jesteś studentem, który ma taki przedmiot, no to pewnie znasz tę książkę i, i wiesz, że warto. A jeszcze jedno, ja tę książkę przeczytałem w części, w części wysłuchałem. Audiobook e, czyta we fragmencie Janina Bąk, we fragmencie inna lektorka, e, więc polecam i taką, i taką formę. Naprawdę fajnie się tego słucha i fajnie się to czyta, ale jeżeli chcecie sobie to podzielić albo tylko audiobooki wchodzą w grę, no to też polecam, bo jest fajnie zrealizowany.